No, siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. Dzisiaj w krótkim szorciku ja przygotowuję dla Was jeszcze jeden fajny film, ale to może jutro opublikuję albo w niedzielę. Teraz powiem króciutko, kochani, zanim przejdziemy do tematu, bo o blaszce, której powiem parę słów. Jak zwykle przypomnę, że w opisie macie link do poradników wędkarskich, gdzie no, mówimy o szczupaku, gdzie macie poradnik na szczupaka, jak łowić na spinning i tak dalej. Wszystko, naprawdę wszystko, czego potrzebujecie, żeby skutecznie łowić. Kto przeczyta, bo to nie wystarczy przeczytać, kochani, trzeba pochylić głowę nad pewnymi tematami, rzeczy, o których ja tam napisałem, po prostu przemyśleć, a zobaczycie, że przyniesie Wam to niespodziewane efekty. No dobra, kochani, link w opisie jakby co. Teraz przejdziemy do blachy. Kochani, niby nic wielkiego. To jest blacha Alga Trójka Polsping, czyli dostępna we wszystkich wędkarskich sklepach bez żadnego problemu. Jest niebywale skuteczna, ale kochani, normalną blachę Algę znacie wszyscy, ale to jest wersja odchudzona, kochani. Normalna blacha Alga ma 30 gram, ta ma 18. Też śmiga z wyrzutu, wspaniale lata, nie ma żadnego problemu, ale prowadzi się super, można o wiele wolniej, spokojniej prowadzić, szczególnie kiedy szczupaki są leniwe, łajzy nie chcą atakować, nie chcą się ruszyć i tak dalej. W opadzie ona o wiele wolniej opada niż ta 30, spokojnie tam się wybija i tak dalej. Lekkie, delikatne prowadzenie, lekki ruch, jest naprawdę świetna blacha, odchudzona blacha, szczególnie na płytsze wody, na wody, gdzie macie na przykład bardzo pozarastane, jest niewielka tylko odległość tam od zarośli na przykład do lustra wody, żeby poprowadzić się wysoko, jest naprawdę idealna. To jest wersja odchudzona 18 gram. Bo tak jak powiedziałem, normalna ma 30 gram, ta ma 18 i wspaniale się prowadzi. I uwierzcie mi, że ona potrafi zadziałać, kiedy wszelkie gumy, naprawdę dzikie węże, a co tam nie wymyślicie, nie będzie chciało działać. A ta blacha potrafi dać szczupaki. Niejednokrotnie mi tyłek uratowała, dała mi już trochę fajnych szczupaków. Także, kochani, ja tą blachę z czystym sercem mogę Wam polecić, bo na wielu wodach, w wielu przypadkach, nawet w toni, trochę głębiej jak poprowadzicie, ten opad jest o wiele wolniejszy. Ona daje się fajnie prowadzić zmiennym tempem i no co tu dużo ukrywać, daje rybki, daje. No zresztą jak to blachę, wiecie, blachę w arsenale każdego spinningisty powinna znaleźć się blaszka. Także kochani, pamiętajcie, to jest wersja odchudzona, ona ma, jak dobrze pamiętam, 18 gram, na płytsze wody, nad zarośnięte łączki i tak dalej. Zresztą w toni też daje się fajnie prowadzić, wolny opad, tak jakby co, kochani. Dobra, pozdrawiam Was, niech moc będzie z Wami i do następnego.